Kiedy żyłem w grzechach swych, bez Boga byłem ja, w sercu mieszkał ciągle grzech, była to dola zła. Lecz mnie Jezus, tylko On, w świecie odnalazł tym, podał mi swą świętą dłoń, bym zbawion był. Miłość to Twa, miłość to Twa, sprawiła, Jezu mój, żem wolny ja. Miłość to Twa, miłość to Twa, sprawiła, Jezu mój, żem wolny ja. Tobie, Jezu, daję dziś serce zbolałe swe. Chcę Cię kochać, Ty sam wiesz, że już Ci służyć chcę. Weź mój czas i każdy dzień, sam kieruj ręką swą do ostatnich życia tchnień. Tyś tarczą mą. Miłość to Twa, miłość to Twa, sprawiła, Jezu mój, żem wolny ja. Miłość to Twa, miłość to Twa, sprawiła, Jezu mój, żem wolny ja. Duszo droga, nawróć się, ocuć się z grzechów snu. Spójrz, jak Jezus kocha cię, tylko zaufaj Mu. On za ciebie niósł swój krzyż, Jego posłuchaj słów. Uwierz w Niego jeszcze dziś, a będziesz zdrów. Miłość to Twa, miłość to Twa, sprawiła, Jezu mój, żem wolny ja. Miłość to Twa, miłość to Twa, sprawiła, Jezu mój, żem wolny ja.